Albo ja będę widział, albo Państwo będą słyszeć. Muszę wybrać. <laughs> Także. Dalszy ciąg naszych dywagacji na temat węgrowskiej fotografii. Jednym z wątków, który pojawił się w poprzednich wystąpieniach, jest problem rozebranej bramy kościoła, która została zniszczona w czasie bombardowania szóstego września. I zaraz po wejściu Niemców została do końca rozebrana łącznie ze skrzydłami i ten stan utrzymał się nie wiadomo do kiedy. W zeszłym roku na Facebooku pojawiła się ta fotografia i były dywagacje na temat, kiedy to zdjęcie zostało wykonane. Między innymi sugerując się, że brama jeszcze nie została odbudowana. Proszę Państwa, po bliższej analizie okazało się, że jeden z, jedna z osób siedząca w bryczce, bo to jest jak gdyby zaprzęg, orszak weselny, ma na piersi ordery. No i prawem kaduka no nie da rady, no musi to być po wyzwoleniu, czyli czterdziesty czwarty rok, czterdziesty czwarty bądź czterdziesty piąty rok. Jak widać, Niemców nie ma. Z rzeczy takich ciekawych e, warto zwrócić uwagę, warto zwrócić uwagę, że dach jeszcze jest, więźba dachowa nie została podniesiona. Tutaj w tej przestrzeni, widzą Państwo? Tak, widzą Państwo. W tej przestrzeni dach jest jeszcze płaski, jest wyraźne zróżnicowanie. Wysoki dach na pierwszej części budynków i na głównej części jest niższy. I z rzeczy charakterystycznych do odgadnięcia jeszcze, do zdobycia informacji, jakim, co było napisane na tym szyldzie. Czy był to forma jakiegoś urzędu miejskiego, bo jeden, był to jeden z główniejszych lokali w mieście, duży szyld, bo yy, najprawdopodobniej pełnił funkcję publiczną, ponieważ jak wiemy, wewnątrz tam była yy, Urząd Bezpieczeństwa posiadał, posiadał jak gdyby starą plebanię. Jednym z takich ostatnich wydarzeń, który, który nastąpił w, w kontekście Węgrowa, to przy analizie zdjęć pana Rajsa było takie piękne zdjęcie przedstawiające grupę dzieci w kałuży stojących. Oczywiście potem rozpoznaliśmy, że była to ulica Strażacka, jeszcze pierwotna.
I po powiększeniu okazało się, że za tymi dziećmi stoi bardzo ciekawy krzyż. E, zaćwieczony z zakończeniami trójpalczastymi, zaćwieczony w łączniku litery H i w pierwszej chwili na podstawie tego zdjęcia wychodziło tak, jakby to były arma Christi, czyli narzędzia męki pańskiej. E, taka była wstępna interpretacja. E, zacząłem męczyć osoby między innymi z Muzeum Diecezjalnego w Siedlcach. Zacząłem męczyć, a potem poszedłem do rodziny i spojrzałem na ścianę i się okazało, że na ścianie u rodziny mojej, od mojej mamusi otrzymany był rysunek Kazimierza Wiśniewskiego przedstawiający ten rzeczony krzyż stojący w tym samym miejscu na ulicy, na zakończeniu ulicy Strażackiej. W tej chwili tutaj byłby Dom Kultury, o tutaj, gdzie je pokazuję, to jest, czyli bezpośrednio na wylocie ulicy Strażackiej. Kazimierz Wiśniewski zrobił dokładnie to ujęcie, które zostało zrobione. Z rzeczy ciekawych, już w oryginale przedstawienie tego krzyża było obrócone do posesji, czyli, nie, czyli orientacja napisu I H S była nie do strony ulicy, tylko do posesji, czyli nie dla oglądających, tylko dla właściciela gruntu. Bardzo ciekawa rzecz. Dzisiaj chciałem zadawać pytania na temat tej fotografii. Dlaczego? Dlaczego tę fotografię tutaj wziąłem ze sobą? Ponieważ widać budynki trójkondygnacyjne. Do tej pory nie miałem potwierdzenia, żeby na terenie Węgrowa były, było coś więcej niż wysokie pierwsze piętro. Nie było takiej ikonografii. No i teraz chciałbym na ten temat porozmawiać, tylko tyle, że przed dzisiejszym zdarzeniem pani, dzień dobry, pani przyniosła nam fotografię, na której widać zdjęcia trzykondygnacyjnych budynków w Węgrowie. Jeszcze ich nie obejrzałem dokładnie. Zrelacjonuję. Wrzucam temat, temat jest otwarty. Szukamy dużych, wysokich budynków w Węgrowie, bo do tej pory w rynku ich nie było. Na ulicy Jatkowej w tej pierwszej części nie było, przepraszam, odciarnia była wyższa, ale to powiedzmy się nie liczy, mówimy o budynkach mieszkalnych. Także tutaj tak mnie pani wytrąciła z równowagi tym swoim zdjęciem. Jestem taki nieprzygotowany troszeczkę. Zobaczymy, co będzie na następnym spotkaniu. E, oczywiście tego zdjęcia tutaj nie powinno być. Aha. E, Też jest taka pewna, niepewno, pewna niepewność, niepewność, czy, na pew-, czy to jest zdjęcie węgrowskie. Będę to weryfikował. Pojawia się w literaturze związanej z Węgrowem. Będę weryfikował to, spróbuję. Jakim, jaka, jakie podejrzenia są. Ponieważ jest to orientacja wschód i zachód ustawionych nagrobków, czyli tam mamy stronę wschodnią i na wysokości powinniśmy widzieć więcej budynków. Tutaj obszar powinien być zabudowany. Błonie żydowskie tutaj było zakończone kilkoma, jak nie kilkunastoma budynkami. Było widać je. W tej chwili tutaj mamy jeden budynek, drugi budynek, więcej nie ma. Dlatego tutaj stawiam znak zapytania, że, że prawdopodobnie, bo patrzymy tak naprawdę na, na przedłużenie ulicy obecnej Piłsudskiego. Tutaj, za tymi, za tymi nagrobkami, macewami. Także taka... Następnym elementem tutaj kolega Andrzej wrzucił już temat, że mamy jeszcze jedną rocznicę dzisiaj planu Barbarossa, czyli ataku na Związek Radziecki. I Węgrów w jakiejś tam mierze zaistniał, znaczy może inaczej, w historii Węgrowa atak na Związek Radziecki zaistniał. Na, w tej chwili w kadrze mamy znany nam napis Oktober, wymurowany przy wejściu do klasztoru, do części kościelnej. Mamy w głowie ten symbol, został nam opatrzony, występuje, wiemy, że był tak, że przejaw walki, tylko jest jeden mały problem, proszę Państwa. Jeżeli spojrzymy, to ten napis od mniej więcej czterdziestego roku, no on był wykonany po czterdziestym roku, ten napis musiał zostać wykonany w, przy obecności strażnika, który tutaj chodził, proszę Państwa. Tu, jak widzimy, w czterdziestym roku y, część y, y, klasztoru była zajęta przez wojska niemieckie. Było to związane właśnie z przygotowaniem zaplecza do ataku na Związek Radziecki. Tutaj widzimy tego wartownika przy bramie, to jest ten fragment gapy niemieckiej. Czyli osoba, która wykonywała ten napis, musiała kombinować, jak ten wartownik, żeby tak powiem, ten wartownik go tam nie dostrzegł, albo wybrać moment, kiedy go nie było. W każdym razie to nie było takie proste, że przyszedł sobie i namazał na ścianie.
Już nie tylko jakiegoś tam policjanta na mieście, ale również tego punktu. Z rzeczy, o których nie pamiętamy, to, że właśnie w związku z Barbarossą, czyli z atakiem na Związek Radziecki, Węgrów musiał przyjąć te struktury organizujące zaplecze, czyli budujące magazyny, organizujące obsługę rannych. I z tego też powodu sukcesywnie były zajmowane budynki, które spełniały funkcję koszarową, które mogły spełniać funkcję koszarową. Takim elementem było również nasze liceum, które zostało zajęte przez Niemców. Tutaj widzimy budynek liceum jeszcze w tej fazie rozbudowy. Tutaj mamy jakieś lekkie powozy konne. Tu są najprawdopodobniej stajnie do obsługi. To no, akurat widać na tym ujęciu, że wyjechali. Tutaj jeszcze jakiś żołnierz. Tutaj mamy też wartownika przed budynkiem. Czyli jak widzimy, Węgrów był wszechstronnie zajęty. Szkoła ówczesna, powszechna, też wykorzystana na koszary. I to jest też ciekawe zdjęcie, ponieważ jest to budynek tak zwany dom pani Vogelgesangowej na Piaskach, który był wykorzystywany przez sztab niemiecki. Też mamy wartownika przed tym budynkiem dosyć długo i w okolicach, w ogóle w okolicach całego tych budynków na Piaskach były warsztaty samochodowe i zaplecze, punkt opatrunkowy. Z takich elementów ważnych na, na tę Barbarossę Siedlce, Sokołów i Węgrów zostały obsłużone przez jeden batalion budowlany, który przybył na jesieni czterdziestego roku. Zaczął od Siedlec. W Siedlcach wybudował baraki charakterystyczne. Potem zaczął budować baraki w Sokołowie i przystosowywać liceum salezjańskie do funkcji szpitala. W Węgrowie najprawdopodobniej, nie mam pewności, ale najprawdopodobniej wybudował obecną, znaczy byłą szkołę numer dwa, dwójkę, baraki w dwójce. Najprawdopodobniej są to baraki niemieckie, yy, zbudowane właśnie na Barbarossce. Może najpierw przeskoczymy sobie. Proszę Państwa, w, w kontekście tych zdjęć, które pokazywałem o barakach, znaczy o Niemcach, na planie, na zdjęciu lotniczym z tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Kropkami zaznaczyłem punkty, gdzie występowali, gdzie byli skoszarowani. No to są oczywiście szkoła na Piaskach i budynek pani Vogelgesangowej, klasztor, szkoła numer dwa i przy tych obiektach, a i tutaj oczywiście liceum, i przy tych obiektach na zdjęciu lotniczym można znaleźć szczeliny przeciwlotnicze, znaczy schronienia przeciwlotnicze, czyli szczeliny, czyli tak, tak, tak naprawdę powiedziawszy okopy w takim naszym rozumieniu. I takie same okopy znajdujemy przy młynie Schottensteina. Nie umiem odpowiedzieć, gdzie Niemcy gdzieś tam przy tym młynie się znajdowali, żeby sobie szczeliny przeciwlotnicze wykopywać. Może w samym młynie przed zniszczeniem. Nie wiem, bo tam było parę budynków. Także to, to jest taki, takie, no, takie ciekawe przedstawienie jest, przynajmniej tak mi się wydaje. Dobrze znane zdjęcie przedstawiające getto węgrowskie, jedno z niewielu. Z racji przekształceń i zniszczenia getta bardzo trudne do zlokalizowania w przestrzeni miejskiej, ponieważ to, ta zabudowa była w większości zniszczona. Zachowała się jedynie w obrębie tyłów rynku między ulicą Piwną a rynkiem. I charakter tej zabudowy tu na zdjęciu odpowiada temu, co ja pamiętam właśnie z okolic ulicy Piwnej, czyli z tej tak zwanej pierwszej bramy. Z tym, że oczywiście zakończenie w rzeczywistości przy ulicy, przy ulicy od strony rynku, budynek Rynek dwadzieścia dwa, byłby wyższy niż tutaj. Ale dzięki temu, że zdobyłem zdjęcie o nieco lepszej rozdzielczości niż do tej pory występowało, na fragmencie możemy zauważyć, że w tej przestrzeni za tym domem, w tej przestrzeni, czyli za ulicą, byłby dom z naczółkiem i, no właśnie, czymś, co jest większe niż dymnik, a szerokie. To jest tak zwana kuczka żydowska, czyli element przybudówki, który w czasie świąt, święta Sukot, czy święta namiotów, służył do obchodzenia bycia w namiocie. Czyli taki rodzaj, to, to, to taka. I takie coś występowało. Na razie szukamy, gdzie to jest. Najprawdopodobniej zostało zniszczone w czasie getta. Ciekawa konstrukcja jest, bo to podwórko tutaj jest zakończone budynkiem, ale za nim widzimy poprzeczną ulicę. No, gdzieś to się kiedyś może wyjaśni, gdzie to zostało zrobione.
Jaki to temat był skomplikowany, proszę Państwa, tutaj przygotowałem taki mały fragment węgrowskiej rzeczywistości budowlanej, który jeszcze niedawno występował. Czerwona kropka oznacza Dom Gdański. Czyli to jest ulica Staszica. To jest pierwsza linia zabudowy przy ulicy Staszica, którą znamy. I proszę Państwa, i wchodzimy w podwóreczko, gdzie była sekwencja następnych paru domów, różnych właścicieli. Rynsztok wypracowany w środku wzdłuż do, do spuszczania wody. Równolegle z drugiej strony też pierwszy budynek, czyli tak zwana, tutaj patrzymy na piekarnię pana Wrzoska, późniejszą znaną, ale też zakończony następnymi budynkami. Przejścia przez podwórka, proszę Państwa, no normalnie Meksyk. To jest system, system adresowy tutaj, bo tam były rodziny mieszkały. Wskazać, wskazać adres, jaki to jest na przykład ten adres, prawda? No to jest, to jest, to jest makabra nasza węgrowska. No ale tak to było. I w tej chwili, tylko teraz niestety myślę. Zdobyliśmy też nieco lepszej jakości zdjęcie z pięćdziesiątego ósmego roku pokazujące stan Węgrowa i dzięki temu możemy zajrzeć na niektóre podwórka, których już w zasadzie nie... A, uciekło. To jest, ostatnio na Facebooku pokazywałem zdjęcie, reportaż pana Rajsa z pożaru restauracji, pierwszej restauracji pani Puklerzowej. I tutaj możemy sobie zobaczyć, to był ten budynek. Po pożarze tego budynku restauracja została przeniesiona do tego budynku. Jak to wyglądało od środka? Znowu, znowu budynki, zresztą na tym na Facebooku jest z tego budynku gaszenie tego budynku, jak strażacy siedzą na dachu. Także bardzo, bardzo ciekawe to jest. Ta nasza rzeczywistość widziana z perspektywy chodnika jest zupełnie inna niż, niż można tutaj zobaczyć w tych skomplikowanych przestrzeniach. O, przepraszam. No to jest ta słynna nasza odciarnia.
Przesłonięta budynkami, które stały przy ówczesnym postoju taksówek. To jest ten dom z balkonikiem, który tam parę razy na, na Facebooku pokazywany, skąd Wiszniewski robił te drzeworyty rynku węgrowskiego. I z rzeczy ciekawych, które, które, które też jak gdyby wywoływały dyskusję w zdjęciach pana Rajsa i, znaczy i z lat, jeszcze innych autorów z lat pięćdziesiątych, te przestrzenie targowe, kramiki. Proszę Państwa, pod samym była przestrzeń targowa. To są normalne kramy. To, to w tej chwili stoi sam. Analogicznie w miejscu banku też była przestrzeń targowa. Tu też są jatki. Część z tych zdjęć e, pokazuje e, przestrzeń z kramami e, na jedyny samotny budynek z, z, z takimi okiennicami, który jeszcze niedawno, może, znaczy niedawno, no tak, tak za czterdzieści lat temu niedawno, e, można było zobaczyć e, przy wjeździe na tył, do pocz- na tyłu poczty w tym miejscu, a także budynek drogerii pani Miotkowskiej tutaj, sąsiadujący ze starymi budynkami przy ulicy Piłsudskiego. W tej chwili te zdjęcia są dostępne na Facebooku. Niedługo będą dostępne w oddzielnym serwisie, żeby każdy mógł niekoniecznie przechodzić przez, przewijać na Facebooku kolejne zgłoszenia, tylko żeby mógł sobie obejrzeć adres internetowy, zakładka i tam fragment ze zdjęciami. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo.
Nie, chciałem powiedzieć, że o, ja, ja, no nie, nie, to ja nic do, do,
Dam ci mikrofon.
Mhm.
do pana. Ja <clears throat> kiedyś, jak pan Roman jeszcze, jak pan Roman, tak, słychać mnie? Nie, ale po co nie?
Tak, tak, słuchaj, słychać cię. Tylko stań z boku, żeby cię ludzie widzieli.
Dobra. Jak pan Roman był jeszcze na zamku w Liwie, podarowałem dla tamtego muzeum pięć fotografii starych Węgrowa i do, z tych fotografii były zrobione też pocztówki.
I, i nie zdążyłem, nie wiedziałem, że będzie spotkanie o Węgrowie, bo może by łaskawie muzeum w Lwie, w Liwie wam przynajmniej dało do zreprodukowania to.
Myślę, że będzie na tyle łaskawe i wykona to. Myślę, że mamy taką władzę. Zobaczymy, spróbujemy, spróbujemy.
Nie wiem, powiedział, powiedział pan Roman, że ciężko będzie.
No. E,
Nie, nic nie powiedziałem.
Są to są tej wielkości fotografie jak ten, a z tego są pocztówki wykonane z opisem, kto tam wykonał.
e, mhm. E, w tej chwili...
Chciałbym, żeby przynajmniej pan uzyskał taką możliwość zreprodukowania przynajmniej.
Znaczy, ja to my.
No.
To, to nie ja, ja, tylko ja to my.
Ale przecież nie będziemy zamku w Liwie ob-, ob-, oblegać, żeby wydobyć.
I nie,
No.
wie pan, raz, raz na kilkaset lat może warto.
Myśli pan?
Nie, no, coś nowego.
No wy nie wy, nie wy, wy Podlasie, a oni Mazowsze.
No,
Tak kiedyś było.
trzeba im przypomnieć, nie?
Chyba dziękuję serdecznie.
<laughs> Ja dziękuję bardzo.
Niech pan będzie tak miły i
Będę czujny, będę czujny i spróbuję zrealizować.
No właśnie tak. Tutaj. Przede wszystkim podziękować Marcinowi za kolejne bardzo ciekawe wystąpienie. Marcinowi Perczyńskiemu oczywiście. I e, tutaj za cenne uzupełnienie panu Leszkowi Gromkowi, który rzeczywiście jest tutaj dobrym duchem najpierw zamku, a teraz pocztową. I mamy teraz e, mi, miłą okazję i przy, połączoną z przyjemnością chciałbym tutaj poprosić, bo wcześniej e, padła taka kwestia i jest to związane z kulturą węgrowską.
Jeśli jest jeszcze na sali pan Ryszard Sakowski,
Jest, widzę go.
zapraszamy. Trzymając się tematu fotografii, może to będzie również autor wielu historycznych zdjęć i historii, która za jakiś czas będzie oceniana i dowartościowana, ponieważ wczoraj odbył się wielki turniej tańca, w którym uczestniczyło trzystu młodych ludzi w hali sportowej w Kochanowskim Węgrowie i pan Ryszard Sakowski miał zaszczyt robić zdjęcia na tej właśnie gali. Więc w zamian za to, że tutaj na pendrive'ie mamy sto osiemdziesiąt zdjęć ze wczorajszego spotkania, bardzo proszę pana tutaj właśnie na górę, ponieważ pan pokonał wszystkie trudności i niedoskonałości, jakie tam były, i przydzielamy panu złoty medal za osiągnięcia fotograficzne.
Nie, nie dam rady. Jeszcze e, chcieliśmy ogłosić, bo zaczynamy nasz sezon e, spacerów historycznych po Węgrowie e, dziewiętnastego lipca o godzinie dziesiątej. dziesiątej, tak Romku? Nie za wcześnie dla Państwa? Bo będzie dosyć długi spacer, bo będziemy wędrować śladami powstania styczniowego po Węgrowie. Jest taka nasza propozycja, żeby to może, bo nie wszyscy są dobrymi piechurami, ale może zrobimy tak, że kto, bo spotykamy się przy pomniku powstańców na Gościńcu Niepodległości. Myślę, że wszyscy wiedzą, gdzie to jest. I jest taka nasza propozycja, że kto może, może by podjechał rowerem, a kto może, to może swoim samochodem i ewentualnie użyczył miejsc dla tych, którzy będą na piechotę, bo chcemy się sprawnie przemieścić na cmentarz, gdzie też mamy dużo, dużo nagrobków związanych z powstańcami. I potem wracamy do rynku. Jeszcze byśmy omówili pomnik Berlińskiego, ten kamień, który jest teraz przy szkole specjalnej. Jeszcze może, jeżeli damy oczywiście radę, to warto zajrzeć na, na cmentarz ewangelicki, tam jest grób powstańca pana Edwarda Marskiego. I jeszcze jedna niespodzianka w farze wewnątrz by nas czekała, ale to już może jak będziemy Państwa gościć na tym spacerze. Także też zachęcam do może mówienia w rodzinie, że warto się wybrać na taki spacer rodzinny właśnie śladami powstania styczniowego, usłyszeć coś może nowego o bitwie trzeciego lutego, największej powstania styczniowego, tak, w naszym mieście. Także zapraszamy serdecznie. Szczegóły będą wkrótce na plakatach i na naszej stronie facebookowej Węgrów Pokochaj Jego Historię. Także dziękujemy bardzo wszystkim prelegentom. Dziękuję Wam, kochani, że byliście naszymi gośćmi i zapraszamy na następną kawę. Jeszcze nie wiemy, kiedy będzie, jeszcze szukamy tematów ciekawych dla Was. Także dziękuję bardzo i do zobaczenia na spacerze i na kawie.